W lokalizacji taka piękna firma, salon. I co? Idziemy obejrzeć samochód na zamówienie mojego klienta, a przy okazji, słuchajcie, sprawdzimy sobie ceny w tym salonie, także wchodzimy i robimy przejrzenie cen w firmie Bill Company, która się mieści w mieście Kalmar, także dosyć niedaleko Karlskruny. Jesteśmy na kolejnych oględzinach, zobaczcie, jakie warunki pracy, no ja takie coś rozumiem, tak jakbym normalnie auto kupował z salonu samochodowego, ale w Szwecji, no nie ukrywajmy, jest to norma. No i co? I oglądamy, słuchajcie, tego oto Volkswagena Arteona FLA 438. Takie tutaj zlecenie dostałem od klienta. Zaproponowałem oględziny, no bo wiecie, zawsze jak jesteśmy na miejscu przy takim samochodzie, pomimo że to jest auto wedle sprzedającego w stanie perfekcyjnym, to warto przyjechać obejrzeć, żebyście byli w 100% na przykład pewni, czy auto jest całe w oryginale, bo pomiaru lakieru nikt wam w Szwecji tak naprawdę nie zrobi. My musimy przyjechać na miejsce, żeby taki pomiar lakieru zrobić. Ja już się tutaj garnę do oglądania tego samochodu. No i co? I za chwilkę wam pokażę, jak to auto się prezentuje, jaki będzie werdykt, czy to auto kupujemy, czy nie kupujemy w takich właśnie pięknych okolicznościach. Może później nagram szybki przegląd cen. Zobaczymy, jak będzie chwila. Także zaczynamy oględziny Volkswagena Arteona w R-Line 4MOTION. Zaczynamy, słuchajcie, oględziny Volkswagena Arteona. Tutaj na życzenie mojego klienta przyjechałem obejrzeć tego ładnego Arteona w R-Line z napędem 4x4. To jest 2018 rok, grudzień. Tutaj w Szwecji sprzedawany jako 2019. Zobaczcie, 2018 grudzień. Generalnie modelowo i zarejestrowany 2019 rok. Fajna wersja, bo jest tutaj właśnie R-Line i 4MOTION. No i niski przebieg, 51 tysięcy kilometrów. Także jak na samochód z 2018 roku uważam, że bardzo fajny przebieg. Auto jest wywoskowane, czuć to pod palcami. Zaraz zrobimy pomiar lakieru, ale przed pomiarem lakieru zróbmy, słuchajcie, uszkodzenia lakiernicze. Jak widać na aucie, na filmie będzie to delikatnie pewnie pokazane. Na masce jest sporo jakichś takich drobnych uszkodzeń. No jest nałożony wosk, więc to troszeczkę nam niweluje tą kwestię tych odprysków. Czuć, że auto jest naprawdę albo jakaś ceramika położona, albo jakiś wosk. No ale generalnie jakoś mocno się to nie rzuca w oczy. Szukamy jakichś uszkodzeń. Za chwilkę zmierzymy lakier. Patrzymy na felgi. Takie standardowe, wiecie, oględziny dla klienta, żeby wiedział, co tutaj przy tym samochodzie ewentualnie jest do zrobienia. Opony Pirelli, 19-calowe felgi, 245 na 40. Opona bieżnikowo, to tak na oko mogę Wam powiedzieć, że jakieś 5 mm ma, tak, ale tutaj więcej bym jakoś nie patrzył, że jest więcej.
Tutaj jakieś drobne, zobaczcie, a to jakaś plamka. Generalnie na dole uszkodzeń ja tutaj nie widzę. Na drzwiach też takich typowych parkingówek nie widzę. Zaraz zobaczymy, czy jest auto w oryginale, czy nie. Tutaj jest parkingówka na pewno, zobaczcie. W tym miejscu zaraz będę robił klientowi zdjęcie i w tym miejscu. Także lewy tylny błotnik ma dwie takie drobne wgniotki. Felga lewa tylna w ładnym stanie, nie jest nigdzie porysowana. Opona też równomiernie zużyta. Także tak to się prezentuje. Słuchajcie, bez żadnego rantu z tyłu. Z przodu. Czy jest wyczuwalny? Jest. Drobny rant już wyczuwalny, także przednie na pewno wcześniej będą do wymiany jak tylne, ale jeszcze spokojnie. Na Arteon ogólnie to jest bardzo duży samochód, to jest płyta podłogowa Skody Superb. Tutaj kolejna wgniotka na tym samym błotniku. Zobaczcie, lewy tylny błotnik mamy raz, dwa, trzy. Trzy punktowe wgniotki. No ale auto nie jest nowe, także wiecie, ja bym się jakoś mocno tego nie czepiał. Zobaczymy sobie z tyłu. Samochód wyposażony w haki. Tutaj na haku klientowi zależało. Zobaczymy, czy gdzieś tutaj przy haku właśnie nie jest uszkodzony zderzak. Nie, nie widać. Wszystko ładnie wygląda. Także nie ma się do czego przyczepić. I lecimy prawą stronę. Tutaj prawy błotnik nie ma uszkodzeń, nie ma wgnieceń. Felga prawa, prawy tył też w bardzo ładnym stanie. Patrzymy sobie tutaj jeszcze drzwi. No drobnych takich, wiecie, jakichś drobnych takich zarysowań na pewno kilka będzie. Ale ogólnie prezentuje się bardzo ładnie ten samochód. Prawa przednia felga też w idealnym stanie, nigdzie nie uszkodzona. Zresztą ta opona ma, zobaczcie, taki fajny, gruby rant ochronny. Felga jest schowana do środka. Także też nie ma prawa się to za bardzo uszkodzić. Dobra, słuchajcie, ja robię pomiar lakieru, jestem ciekawy, czy auto jest w oryginale. I potem przejdziemy do wnętrza, zobaczymy sobie serwisowanie tego auta. Może będzie możliwość zrobienia jazdy próbnej, zobaczymy generalnie. Jak na razie do zewnątrz żadnych zastrzeżeń ja do samochodu nie mam, porobię jeszcze zdjęcia takich newralgicznych miejsc.
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.
To jest w oryginale, wszędzie nie przekracza nam 140 mikronów. Wnęki też pomierzone, już nie pokazywałem na filmiku, ale też są w oryginale, także tutaj nic nie było robione przy tym aucie. Zobaczcie, próg kierowcy w ładnym stanie, niezniszczony. Fajne drzwi bez ramek, robi to robotę na pewno. Jest przeogromnie dużo miejsca z tyłu w Arteonie, tak jak już mówiłem, płyta podłogowa Skody Superb.
Co tutaj mamy z wyposażenia? Grzaną tylną kanapę widzę. Trzystrefowy Klimatronics. Z tyłu macie dodatkową strefę. To jest też fajne rozwiązanie. No i tak wygląda auto w środku. 51 tysięcy kilometrów. Czy jakieś uszkodzenia? Powiem Wam szczerze, że nie. I auto naprawdę w środku bardzo zadbane i czuć ładny zapach, jak to mówią, praktycznie nowego samochodu. Naprawdę, powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się tutaj, fajnie się człowiek czuje we wnętrzu. Widzę, że oświetlenie ambiente, wirtualne zegary, no ale to chyba w Arteonie, w R-Line to jest standard, duży wyświetlacz, już troszeczkę paluszków widać. Grzane fotele z przodu, widzę, że mamy Webasto. Tutaj macie taki dodatkowy przycisk 4MOTION. Ścięta kierownica jak w R-Line, zobaczcie, nakładki sportowe na pedały. Zobaczymy sobie dokumentację serwisową. O, widzę, że jest wpinka do haku. Zobaczcie, tutaj mamy klimatyzowany schowek, nawigację jakieś. Dobra, wyjmiemy sobie te dokumenty, zobaczymy na spokojnie. Volkswagen ma, wiecie, książki tak zwane cyfrowe, tak to bym nazwał. Tutaj mamy odnotowany serwis przy 30 tysiącach kilometrów w listopadzie 2020 roku. Co było robione, macie wyświetlone, znaczy napisane. Tutaj w 19 roku pierwszy serwis. To jest jedna taka karteczka. Tutaj jest jakiś protokół serwisowy. Ogólnie Volkswagen też zaleca, słuchajcie, wymianę oleju w skrzyni biegów. Także to też jest duży plus. No auto nie ma jeszcze 60 tysięcy, więc podejrzewam, że ten olej w skrzyni biegów nie był robiony. Kolejny mamy, słuchajcie, serwis wykonany w listopadzie 2021 roku, 37 tysięcy kilometrów. Także pierwszy serwis był prawdopodobnie przy 30 tysiącach, drugi serwis przy 37 tysiącach. Macie odnotowane, co było. Płyn hamulcowy był zmieniany, olej w układzie czterech kół, tak tutaj mi tłumaczy generalnie. Zaraz się dowiem, co to dokładnie jest. Także jest kolejny tutaj serwis odnotowany. Zobaczymy, czy będzie z 2022. Znalazłem jeszcze jeden protokół, zobaczcie, z 27 września 2023. No i tu też był serwis olejowy wykonany, także auto jest generalnie teraz świeżo po serwisie, gotowe. Tak jak widzicie, serwis produkt Volkswagena, jest paragon, gdyby ktoś nie wierzył. Zaraz zobaczymy, co ile na paragonie wyszło. To nie jest, słuchajcie, paragon, tylko taki wydruk z serwisu kwit. Zobaczcie, tak to wygląda. Jeszcze znalazłem jeden, czyli też był jeszcze serwis, zobaczcie, we wrześniu 2022 z roku zrobiony. Też jest tutaj protokół, o, jest wypełnienie, co było robione przy 30 tysiącach. A to jest ten poprzedni, co pokazywałem. Tutaj jest w kwietniu 2021 był na serwisie. Przy 32, przy 30.
I właśnie tamte, co pokazałem. Przetłumaczyłem, także przy ostatnim, słuchajcie, serwisie był wymieniony olej w Haldexie, także duży plus. Olej w skrzyni biegów nie ma informacji, żeby był wymieniany. Mamy elektrycznie otwieraną klapę, także sobie zobaczymy, czy wszystko działa poprawnie. Dosyć duża klapa i bardzo duży bagażnik. Zobaczcie, jak ten bagażnik jest przepastny na samochód typu liftback. No, Arteon jest naprawdę ciekawą propozycją dla osób szukających auta, które ciekawie wygląda i widzę, że dywaniki, zobaczcie, drugi komplet, taka wykładzinka, już taką wykładzinkę raz mieliśmy. Taka z pianki kiepskiej jakości akurat. Tak wygląda tutaj pod spodem. Jeszcze idziemy pod maskę, zobaczymy, otworzymy kolejny bardzo duży element. Tutaj macie system chowania haka. Zobaczymy, czy się chowa. Chowa się elegancko. Jak to sobie zdejmiemy, to można hak schować. Zobaczymy, czy działa poprawnie. Czy się ten działa poprawnie, trzeba go teraz zablokować. Nakładeczkę sobie założymy, także wszystko działa poprawnie. Zamkniemy sobie. Zobaczymy, czy nie ma żadnych zgrzytów, huków, puków. Wszystko działa poprawnie. Tutaj mamy wlew do AdBlue. AdBlue też było uzupełniane przy ostatnim serwisie. To jakiś pajączek. Nie ma panoramicznego dachu. Ostatnio mieliśmy Arteona z panoramicznym dachem. Wersja nie jest jakaś taka, wiecie, turbo najbogatsza, ale liczy się czasami przebieg samochodu i jego stan, a nie tylko wersja wyposażenia. Zresztą tutaj dla naszego klienta jest wszystko wystarczające. O, otwieramy tą przepastną maskę. Zobaczcie, jak Volkswagen to wymyślił. Taki mały błotniczek. No i tak się prezentuje Arteon pod maską. Tutaj mamy wersję zwykłą, 190-konną, KW, czyli 190 koni. Nie mamy tutaj tej wersji mocniejszej 240-konnej BTDI, czyli tutaj mamy tak naprawdę jedną turbosprężarkę. Silnik prosty, montowany w różnych modelach grupy Volkswagena. Audi też ten silnik jest montowany. Tutaj macie wlepkę od Webasto, to jest wyposażone w Webasto. Można to też poznać po tym przycisku, który jest w środku. No pod maską tutaj nie ma się do czego przyczepić. Auto naprawdę jest super przygotowane do sprzedaży, bardzo zadbane. Generalnie moja decyzja na ten samochód raczej jest na tak, że zrobimy sobie, znaczy zobaczymy, czy można zrobić jazdę próbną tym samochodem. Zaraz zapytam, słuchajcie, opiekuna, o, czy można generalnie zrobić jazdę próbną. Żadnych uszkodzeń ja tutaj takich, które by dyskwalifikowały ten samochód, nie widzę. Auto naprawdę jest w bardzo ładnym stanie. Do wad, jakie mogę zaliczyć przy tym samochodzie, to są, zobaczcie, No jest kilka, kilkanaście odprysków. Co prawda nigdzie nie ma pajączka na tej szybie, ale odpryski są. To jest niestety standard. To było to przykryte tą ofertą sprzedażową. Aczkolwiek no nie ma nigdzie pajączków, także ta szyba jak najbardziej może jeszcze być. Szyba jest w oryginale, w ogóle wszystkie szyby w tym aucie są w oryginale. Także co, ja idę, słuchajcie, po opiekuna i zobaczymy, może uda się zrobić jazdę próbną. Dzwonię do klienta, wysyłam filmiki i może będzie kolejny Arteon kupiony na zamówienie mojego klienta. Cena, słuchajcie, jaka tu jest cena? Nieco ponad 300 tysięcy koron, 309 bodajże 900, 308 900, tutaj macie dokładnie cenę. Taka jest cena wyjściowa tego auta. Także zobaczymy, czy uda nam się kupić to auto.
This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
Jesteśmy, słuchajcie, po jeździe próbnej. No ja nie mam żadnych zastrzeżeń do tego samochodu. Jedyny minus tego auta, słuchajcie, to jest historia, bo ma dosyć dużo właścicieli, ale tych właścicieli tak naprawdę prywatnych było tylko dwóch, a reszta to są firmy, które przepisywały jakiś był leasing na ten samochód. Jeden właściciel miał leasing. Ta firma ten samochód dwukrotnie sprzedawała, czyli od początku ten samochód był u nich sprzedawany, także czasami, wiecie, ta historia właścicielska, która w Szwecji jest dosyć specyficzna, czyli nie pokazuje nam faktycznie ilości użytkowników tego samochodu, tylko po prostu jest natrzaskane tutaj sporo firm, bo jest chyba 4 czy 5 firm wpisane, w tym dwukrotnie ta firma, od której to auto możemy kupić. No powoduje, że czasami, widzicie, rezygnujemy z zakupu samochodu, który jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, a ten egzemplarz uważam, że jest no, w stanie praktycznie wzorowym, cały w oryginale, ma jakieś tam drobne, naprawdę drobne uszkodzenia lakiernicze, no ale nie zapominajmy, że jest to auto z grudnia 2018 roku, także już prawie, no już pięcioletnie będzie, tak, za chwilkę, także weź to pod uwagę, że nie jest to nowy samochód, a naprawdę jest w zadowalającym stanie. Czeka tutaj serwis oleju w skrzyni biegów, no bo przy 60 jest zalecany, ale za to mamy zrobiony olej w Haldexie. Także tutaj ja nie mam żadnych zastrzeżeń do tego samochodu, wysyłam filmiki. Mam nadzieję, że klient się zdecyduje, bo naprawdę w tej cenie jest to auto warte zakupu. Jeszcze nam sprawdzają, słuchajcie, drugi komplet kół. Za 10 tysięcy koron mają jakiś drugi komplet kół z oponami zimowymi. Także mają wysłać zdjęcia. 10 tysięcy koron to macie 3800 zł. Także zobaczymy, czy warto będzie kupić cały dodatkowy komplet kół do tego samochodu. Także jak będę wiedział, czy to auto kupiliśmy, to oczywiście się z Wami tym podzielę. A teraz czas na wysyłkę całego materiału do klienta. Także widzimy się w kolejnych relacjach. Ja jadę dalej. Tam stoi moja laweta z samochodami i jadę, słuchajcie, na bazę do Uppsali zrzucić, a potem będziemy robić jeszcze jakieś oględziny. Dobra, witam Was z lawety. Nie będę nagrywał podczas jazdy, bo nie wziąłem uchwytu na telefon, także nie będę Wam nagrywał podczas jazdy, także zrobimy szybką nagrywkę. Na powrocie już ten uchwyt podejrzewam, że sobie skombinuję jakiś. I nie mam też mikrofonu, także na zewnątrz trochę gorzej się nagrywa. Słuchajcie, co do V70 T6, no ja mam takie mieszane uczucia co do zakupu tego samochodu. Raczej go nie kupię, bo po pierwsze jest kolejka po ten samochód. Ja nie lubię się, że tak powiem, wiecie, boksować z kimś. Jak ktoś chce bardzo, no to niech sobie ten samochód kupuje bez oględzin. Ja to auto widziałem, są 4 elementy do malowania, w tym jeden błotnik do wymiany. Przejechałem się tym samochodem, mam zastrzeżenia co do mocy tego silnika. Ma taką nierównomierne przyspieszenie. Co to znaczy przy T6 albo katalizator, albo turbosprężarka się kończy. Kolejną rzeczą jest to, że auto jest po dużych serwisach, wymianie przekładni kątowej, jest naprawiona skrzynia biegów w tym samochodzie, co jest dla mnie dziwne przy takim przebiegu, no ale jest naprawiona. Bardzo dużo rzeczy ta pani porobiła w tym aucie, znaczy no nie osobiście ona robiła, tylko oddawała ten samochód do warsztatu i no ja nie jestem, wiecie, do końca tak przekonany, czy to jest wszystko tak fachowo zrobione. Nie chcę kupić auta, które po prostu jest porobione po kilku warsztatach. Ktoś może się sobie z tym nie poradził i po prostu teraz ten samochód sprzedaje. Kolejna rzecz, no to ten tuning. No dokładka spoko, jakieś tam dodatkowe rzeczy, to wiecie. Ciężko takie auto generalnie komuś sprzedać, to tylko kupi młoda osoba. Twarde zawieszenie, głośny wydech, już odpadają nam klienci, którzy chcą do normalnego użytkowania ten samochód. Kolejną sprawą jest to, że nie do końca chcę już się bawić w tego typu samochody. Odchodzę od takich aut z uwagi na to, że mam coraz mniej czasu na przygotowywanie tych samochodów. No i sobie powiedziałem, że nie chcę już aut, których, wiecie, trzeba takie rzeczy porobić. Tak jak tutaj, no mamy 4 elementy do malowania, to już jest 2-3 tygodnie tak naprawdę czekania, żeby ten samochód oddać do lakieru. No i to są, wiecie, to jest tylko czekanie, to jest po moich, że tak powiem, tutaj znajomościach. Tak sobie może zrobimy kadr. I no nie jestem, powiem Wam szczerze, do końca przekonany, żeby ten samochód kupować. Kolejna sprawa jest taka. Ten samochód kosztuje 68 tysięcy koron. Z opłatą taką rejestracyjną, którą my musimy tutaj zrobić, rejestrację tego pojazdu, to wychodzi 70,5 tysiąca koron. Czyli niecałe 30 tysięcy złotych sam zakup. Co ktoś powie, że o, za tę szóstkę 2007 rok to jest bardzo dobra cena, zgodzę się, to jest dobra cena, ale nie zapominajcie, że do tej ceny musicie doliczyć akcyzę 18,6%, czyli tutaj po, wiecie, po jakichś takich najmniejszej linii oporu to jest 4,5 tysiąca złotych, to już mamy prawie 35 tysięcy złotych, to już mamy 35 tak naprawdę tysięcy złotych. Do tego transport, który na tą chwilę kosztuje 2000 złotych ze Szwecji, to już mamy 37 tysięcy złotych. Do tego lakierowanie, które liczyłem, 3000 złotych, to już mamy 4 dychy. A gdzie jest, wiecie, serwis mechaniczny, ogarnięcie tego samochodu takiego, żebym ja był spokojny. Na przykład, jeżeli by wyszedł katalizator, to jest 5000 złotych, jeżeli turbosprężarka, to jest 3000 złotych. I wiecie, i No i się zastanawiam po prostu, czy warto. No, kupię auto z myślą, żeby zarobić na takim aucie między 4 a 5 tysięcy złotych, no bo taki byłby tu moim zdaniem uczciwy zarobek na takim samochodzie. A koniec końców, jak go, wiecie, zrobię, wyjdzie coś jeszcze po drodze, jeszcze hamulce trzeba było z tyłu zrobić, także no szereg rzeczy do zrobienia. I potem ja takie auto wystawię, nie wiem, 46 900 czy 48 900, bo taka byłaby realna kwota po wszystkich tych naprawach. I ktoś mi w komentarzu, wiecie, napisze, no ale ty go kupiłeś za 30 tysięcy i chcesz zarobić tyle pieniędzy. No nie, bo tutaj policzyliśmy same podatki, nie policzyliśmy, słuchajcie, podatku od marży, to jest 40% od marży, czyli samego podatku od tego auta, jakbym go sprzedawał, to by było w granicach 2000 zł. Także chyba nie, chyba nie. Przemyślałem sprawę i chyba tego auta po prostu nie. Jak ktoś będzie zainteresowany po relacjach, to możemy dla Was ten samochód kupić, ale z taką po prostu, że go kupujemy za tyle, co jest, doliczamy naszą prowizję i transport i robimy akcyzę i tyle, ale przy tym aucie po prostu się nie dotykamy. Jak ktoś chce sobie coś tam porobić, to sobie porobi. Naprawdę, powiem Wam szczerze, nie mam ostatnio czasu, mamy do końca roku mam do wydania 18 samochodów na zamówienie, a widzicie, teraz nawet oglądałem samochód na zamówienie i jeszcze mam do obejrzenia kilka samochodów, których nie wiem, czy zdążę, więc chyba muszę się skupić raczej na tych samochodach, a nie na autach takich do odsprzedaży, bo to już nie jest mój kierunek. Ktoś ma czas, to niech się bawi. Dla mnie to auto po prostu jest za dużo do roboty przy tej T6, pomimo że to jest T6, pomimo że taka, wiecie, fajnie by się sprzedawała, bo ładnie wygląda wizualnie, to ja odpuszczam chyba temat i za chwilkę zadzwonię do Szwedki, żeby nie trzymać jej. Jak ma tylu klientów, to niech po prostu sprzedaje. Ja wiem, że nie jest skora do negocjacji, no bo sporo też do tego auta dołożyła, ja to rozumiem, więc za taką cenę musiałbym to auto kupić. Słuchajcie, nie ma czasu teraz nagrywać, już trzeba jechać tak naprawdę na bazę, troszeczkę odpocząć, także relacje na dzisiaj pewnie się skończą. Może jeszcze nagram coś na bazie, bo nie wiem, czy tam jakiś samochód na mnie czeka, czy nie, zobaczymy. Nie, jutro oglądam samochód dla klienta, który jest de facto kupiony i go oglądam, czy w ogóle warto, żeśmy go kupili, tak? Więc przy odbiorze będę go oglądał, ale mi się wydaje, że warto. Historia super, tak jak ten Arteon, wiecie, na przykład tu historia taka sobie, to było dużo tych firm, ale generalnie samochód petarda. Tu my naprawdę, jeżeli klient się zdecyduje, to będzie bardzo zadowolony z tego samochodu, bo naprawdę uczciwy samochód taki, że klient będzie z niego zadowolony. Dobra, słuchajcie, ja się pakuję, <laughs> jestem spakowany. Startuję, słuchajcie, do Uppsali mam niecałe 450 km, także takie dobre 6 godzin jazdy. I widzę się na bazie, idę odpocząć, a jutro znowu zaczynamy robotę. Pozdro. Wszystkim z samego rana, witam z zimowej Szwecji. Lodowej, może nie zimowej, bo troszeczkę wczoraj popadało, ale tak naprawdę wszystko zamieniło się w lód. Pokażę Wam pokrótce, o co chodzi z tymi odpryskami na szybach. Zobaczcie, jest sypany taki mały żwirek, o, coś takiego, takie małe kamyczki na drogę. I dzięki temu naprawdę możecie normalnie sobie chodzić nawet po lodzie. I ten żwirek załatwia temat. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Tutaj będzie dobrze widać. I ten żwirek, zobaczcie, wchodzi w opony Zaraz będziemy jechać swoim bokserkiem, to pewnie coś tam powłazi. I z tych opon po prostu ten żwirek wyskakuje. Także słuchajcie, ja już wypoczęty, odespany, troszkę zaspany może. I jedziemy zrzucić samochody i zaczynamy jakieś tam oględziny. Wracam samą lawetą bez przyczepy. Przyczepę też zostawiam, bo jest tutaj potrzebna do przywożenia samochodów. Więc jedziemy, rozładowujemy i jedziemy oglądać pierwsze auto dzisiaj.